Ten pierwszy marsz ma dziwną moc, tak w piersiach gra, aż braknie tchu.
80 lat temu, 1 sierpnia 1944 roku o godzinie W rozpoczęło się Powstanie Warszawskie. Był to spontaniczny zryw młodzieży działającej w strukturach podziemnego państwa polskiego, AK, Szarych Szeregów oraz innych organizacji. Zryw, trzeba dodać, cieszący się początkowo ogromnym poparciem umęczonej okupacją Warszawy. Codzienne łapanki, masowe egzekucje, prześladowania i rugowanie wszelkich przejawów niezależnego życia naukowego i kulturalnego Polaków sprawiło, że ludność cywilna poparła powstanie. Liczono na rychłe przesunięcie linii frontu i wkroczenie do Warszawy Armii Czerwonej. O tym, że na miasto został wydany wyrok i Warszawa miała być unicestwiona, nie wiedziano jednak, gdy stolica cieszyła się ze zdobycia budynku Towarzystwa Pasta przy ulicy Zielnej. Walki o ten wyróżniający się wysokością gmach trwały od 2 do 20 sierpnia i zostały zwieńczone sukcesem. Poważnie zniszczony budynek pozostał w rękach powstańców z batalionu imienia Jana Kilińskiego wraz z otaczającym go obszarem aż do kapitulacji powstania. Jestem bardzo wzruszony, że jest tu dziś ze mną uczestniczka tych walk, pani Krystyna Sierpińska, która dołączając do powstania miała zaledwie 15 lat.
Po prostu myśmy zostali sami bez rodziców. I postanowiliśmy po prostu wziąć czynny udział w działaniach. Powstanie Warszawskie wybuchło w 1944 roku. Ja miałam 15 lat. Trochę młodo, ale już przygotowana sanitariuszka do służby. Absolutnie. Dowodził mój brat Jacek. Bardzo, bardzo dzielny młody człowiek. No, zdobywał pastę. Także był dobrze bardzo notowany. A ja byłam bardziej łączniczką, bo byłam drobna i stale uśmiechnięta i przenosiłam przy Niemcach takie materiały, że nikt nie wierzył. Przede wszystkim cel.
Dla mnie była ojczyzna, bo to, co miałam najdroższe, zamordowali Niemcy. Mojego ojca w obozie koncentracyjnym, moją mamę przez śmierć tragiczną ojca. Ja miałam 11 lat, jak już nie miałam ani ojca, ani matki. Gdybym miała znowu 15 lat, znowu przystąpiłabym do walki w szeregach AK. Bez chwili wahania. To jest zew serca i myślę, że jest tak mocny, że nie ma wewnątrz w sercu dyskusji na ten temat. Czy pójść za innymi, czy schować się w domu w piwnicy. To drugie jest nie do przyjęcia. I powiem szczerze, że warto było. To jest przeżycie, dzisiaj liczę 95,5 roku w tej chwili. Także już niedługo 100. Nawet nie wiedziałam, że tyle można żyć, a teraz patrzę, że ja się nie dam.
Bardzo, bardzo dziękujemy i naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni za to, co Państwo robili w czasie powstania, bo dzięki powstaniu to my możemy żyć, bo nie wiadomo, jak to by było.
Dziękuję bardzo. A my słuchać takie miłe słowa, jakie Pan przekazał.
Naprawdę.
To nam bardzo leży na sercu, żeby to słuchała młodzież, żeby zrozumiała, że dla ojczyzny i narodu warto wszystko.
No i nam też o to chodzi, więc z całego serca naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za miłe słowa.
I dziś w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie w imieniu całej naszej społeczności oddaję dzisiaj hołd żołnierzom i żołnierkom Powstania Warszawskiego oraz całej ludności walczącej stolicy Warszawy, która odrodziła się po tym kataklizmie, zachowując pamięć o powstaniu.
Ten pierwszy marsz ma dziwną moc, tak piersią gra, aż braknie tchu. Słońca żar.